Tą korbkę do odpalania powinniśmy wyciągać po każdym odpaleniu, nie? Więc powinien gościu chować ją i wyciągać z kieszeni na przykład. Byłoby to może lepsze. Ciekawe, czy ta wielka zębatka będzie się kręcić? To jest, zdaje się, jakaś przekładnia. To jest najszybszy samochód. Chyba mi się wydaje, że to jest najszybszy samochód w grze, tak myślę. Wygląda nawet całkiem nieźle, nie? Może wyjedźmy sobie nim w słońce? Ale kręci się ta zębatka z tyłu, to jest dobre. No dobra, co my tutaj możemy zrobić? Możemy szybko jeździć tym pojazdem. Patrzę tylko na to zawieszenie, bo wjechaliśmy sobie tak krzywo trochę. Jak ono tu pracuje? 120 po takich wertepach? To są chyba kilometry na godzinę.